Oto mój Peugeot, w rozsypce jak zwykle. Obok Maciej.
Siema.
Tam jego pug. W rozsypce jak zwykle. U mnie dzi dziwne rzeczy się dzieją. Tutaj podłączyliśmy już, co prawda. Głośniczka jeszcze nie ma, jak widać, a nawiązuję do głośnika, bo ciekawe rzeczy zaraz będą.
Pokaż, że działają szyby.
Szybki działają tutaj jak najbardziej na tym przełączniczku. Tutaj działa i głośnika jeszcze nie ma. A nawiązuję do głośnika, bo, bo nasze szyby grają, dosłownie grają, ale silnik. Jest radio włączone.
Głośnik pokaże szyby.
Głośnik jest odłączony jeden, a drugi leży, drugi leży tutaj. I teraz tak, podłączamy, podłączamy przewody yy, do silnika, które są od yy, silnika. No i, i się trochę zdziwiliśmy, bo nam gra silniczek. <laughs> Trochę się zdziwiliśmy, no ale jak widać, no mój Peugeot robi wszystko, kurwa, tańczy, śpiewa i kurwa wszystkim. Odłącz ten kabel. Cisza. Jeszcze raz. I gra. Dziwne. Pozdrawiam. <laughs> Kurwa.